W dniach od 24 do 25 kwietnia 2025 roku w Collegium Polonicum w Słubicach odbyła się międzynarodowa konferencja naukowa z cyklu Ewolucja partii politycznych i systemów partyjnych, zatytułowana Partie polityczne i systemy partyjne w Europie Środkowej i Wschodniej. Organizatorami wydarzenia byli Ośrodek Badań Instytucji Europejskich i Demokracji, Wydział Nauk Politycznych i Dziennikarstwa Uniwersytetu Adama Mickiewicza oraz Polskie Towarzystwo Nauk Politycznych. Dwudniowe wydarzenie zgromadziło badaczy i ekspertów z całej Polski oraz wielu krajów Europy.
Dotykamy tematów związanych z funkcjonowaniem partii, z populizmem, z finansowaniem partii, z komunikowaniem się przez partie z obywatelami i staramy się poruszyć różne aspekty funkcjonowania właśnie tych aktorów życia politycznego. Wydaje nam się, że jest to temat niezwykle istotny, szczególnie w dzisiejszych czasach, które są czasami bardzo niepewnymi, bardzo dużych zmian i bardzo wielu, wydaje nam się też, niebezpieczeństw związanych z funkcjonowaniem partii, a przez to i systemów politycznych. I dlatego ta tematyka. A dowodem chyba na to, że tematyka jakby jest ważna, to fakt, że spotkaliśmy się z dużym zainteresowaniem uczestników konferencji. Planowaliśmy początkowo konferencję na 40-50 osób, mamy 80 osób, mamy bardzo wielu przedstawicieli polskich uczelni, właściwie wszystkie uniwersytety są reprezentowane, ale mamy również reprezentantów uniwersytetów zagranicznych i z tego się niezwykle cieszymy, że ta konferencja ma wymiar międzynarodowy. To dla nas niezwykle, niezwykle ważne.
Wiele referatów będzie poświęconych kwestiom wyborów, czy głosujemy na ludzi, czy głosujemy może jednak na loga partyjne. No i przede wszystkim oczywiście znaczeniu partii politycznych dla funkcjonowania współczesnych systemów demokratycznych, nie tylko w Polsce, ale w całej Europie Środkowo-Wschodniej. Wybory prezydenckie też będą jednym z tematów tej konferencji. Będziemy między innymi na panelu, w którym będę brał udział, rozważać kwestie związane z znaczeniem mediów w kampanii wyborczej oraz właśnie partii politycznych. Teoretycznie mamy kandydatów niezależnych, mniej lub bardziej, ale wszyscy wiemy, że ludzie głosują, opierając swoje doświadczenia na poparciu dla konkretnych partii politycznych, stąd największe szanse mają ci kandydaci, którzy niekoniecznie może są najlepszymi komunikatorami, ale ci, którzy mają za sobą największe partie polityczne. No, kandydatów wystawiły najważniejsze ugrupowania, no i to pokazują sondaże, że oni mają największe szanse. Kandydaci, którzy nawet mają zdolności komunikacyjne, nawet mają wiedzę, no jeżeli nie mają zaplecza partyjnego, jeżeli nie mają milionów na kampanię, czyli potężnych budżetów, no to szans raczej wielkich nie mają. Jak mówię, sondaże to potwierdzają.
W konferencji wzięli udział przedstawiciele kilkudziesięciu uczelni oraz instytucji naukowych. Dyskusje dotyczyły m.in. przemian systemów partyjnych, wpływu mediów cyfrowych na komunikację polityczną oraz zagrożeń dla demokracji w Europie. Nie zabrakło tematów związanych z populizmem, dezinformacją czy przyszłością polityki w dobie nowych technologii.
Jestem tutaj gościem na zaproszenie organizatorów mojej podstawowej roli, czyli jako konstytucjonalista. Jako że zajmuję się sprawami związanymi również z demokracją, systemem partyjnym, stąd ta moja rola, mam uczestniczyć w debacie no właśnie o systemie partyjnym, ich partiach politycznych, o zdolności ich do samooczyszczenia się między innymi. To jest problem dużo głębszy, bo tak naprawdę partia jest zbiorem ludzi, a nikt z nas tak naprawdę sam z siebie za bardzo nie lubi się zmieniać. Znaczy jesteśmy tworami, które jak już jesteśmy ukształtowani, to jest nam tak wygodnie. Z partiami jest dokładnie tak samo. Niestety system partyjny przyjął taką ewolucję, że stał się dosyć autorytarną strukturą i to jest pewien problem. I oczywiście trzeba się zastanowić, jaki impuls powinien się pojawić, żeby te partie mogły wrócić na te demokratyczne nurty. A łatwo nie będzie, ale trzeba próbować.
Ja będę mówił o regeneracji partii politycznej. Co partie polityczne powinno robić, żeby regenerować demokrację w Europie i nie tylko. Jak partie polityczne powinny być jasne, odpowiedzialne i myślę, że demokracja jest najlepszym systemem politycznym.
Wybory tak naprawdę to ludzie. Tak naprawdę i to, jak przebiegają wybory, zależy od ludzi. Zarówno tych, którzy są w komisjach, jeżeli mówimy o uczciwości wyborów sensu stricto, ale tak naprawdę dzisiaj, mówiąc o wyborach, musimy patrzeć w kategoriach szerszych. To jest również kwestia kampanii wyborczej, to jest kwestia zaangażowania i partii politycznych, i innych organizacji, które w wyborach legalnie bądź nielegalnie uczestniczą. I z tym bywa różnie, bo ludzie są różni. Możliwości techniczne, technologiczne, które współcześnie występują, powodują, że pewne nadużycia są z jednej strony łatwe do stworzenia, a trudne do wykrycia. To wszystko powoduje, że musimy jako obywatele jeszcze bardziej starać się zachowywać po prostu zgodnie z prawem, zgodnie z przepisami.
Widzimy teraz dużo polaryzację w państwach europejskich w ogóle. Oczywiście korupcja i to są te problemy, wpływ Rosji na polityce europejskie. Trzeba walczyć o nim, trzeba po prostu dyskutować też o tematach, które czasami są bardziej polaryzujące, ale po prostu trzeba być konstruktywny i myślę, że każdy może mieć prawdę, kawałek prawdy, no? I że trzeba porozumieć się.
Konferencja była przestrzenią do wymiany doświadczeń i spojrzeń z różnych perspektyw. Bogaty program, międzynarodowe grono prelegentów i aktualna tematyka sprawiły, że wydarzenie zostanie zapamiętane jako istotny głos w debacie o kierunkach, w jakich zmierza współczesna polityka.